Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości. Naszym gościem dzisiaj jest Natalia Sabura, która przyszła do nas, aby porozmawiać sobie o stalkingu. Cześć, Natalia.
Cześć.
Słuchaj, trochę o stalkingu będziemy rozmawiać w sferze takiej prawnokarnej, ale będziemy także rozmawiać w sferze psychicznej, o stalkerze. Zatem może, aby nie wychodzić tak typowo od definicji stalkingu, kimże jest stalker? Może w ten sposób.
Stalker jest to osoba, która uporczywie prześladuje, nadzoruje, kontroluje swoją ofiarę. Może do tego używać przeróżnych środków, chociaż najczęściej stalking kojarzy nam się z takim uporczywym wysyłaniem SMS-ów, wiadomości, właśnie z obserwacją tej drugiej osoby. I najczęściej stalkerem okazuje się być mężczyzna, chociaż to nie jest zasada, zdarzają się oczywiście stalkerki. Są to mężczyźni w wieku tak 30-50 lat, natomiast to po raz kolejny też nie jest zasada, zdarzają się stalkerzy młodsi. Są to najczęściej też ekspartnerzy, którzy w związkach przejawiają takie cechy jak chociażby próba takiego prowokowania kłótni, taka chorobliwa zazdrość. Stalker to też jest osoba, która w przeszłości posiadała takie nieudane związki, często są to single, osoby po rozwodach. I możemy sobie wyróżnić takich 5 typów tych stalkerów. I mamy 5 takich typów stalkerów. I pierwszy stalker, i to jest taka grupa najliczniejsza, jest to stalker odrzucony. I tutaj właśnie najczęściej to są ekspartnerzy, gdzie te związki zakończyły się no nie z ich inicjatywy i oni odczuwają taki miks sprzecznych potrzeb. Z jednej strony chcą wrócić do tej partnerki, więc chcą otrzymać tą bliskość z powrotem, natomiast z drugiej strony odczuwają taką chęć zemsty i odwetu za to, w jakiej sytuacji się znaleźli. Druga też liczna grupa są to stalkerzy poszukujący takiej bliskości i oni tutaj charakteryzują się takimi przejawami urojeniowymi, oni tworzą w głowie taki wyimaginowany związek uczuciowy i oni są przeświadczeni o tym, że ta osoba odwzajemnia ich uczucie. Druga grupa stalkerów są to stalkerzy, którzy, tak inaczej możemy ich nazwać nieudolnymi zalotnikami, tacy niekompetentni. I oni tutaj już z jednej strony zdają sobie z tego sprawę, że ich uczucia nie są odwzajemniane, ale mimo to dążą do tej bliskości i oni charakteryzują się takimi niewystarczającymi zdolnościami społecznymi i bardzo niskim intelektem. Czwarta grupa są to stalkerzy pełni urazy i oni tutaj mają często takie właśnie doświadczenie związane z odrzuceniem i oni często u nich te ofiary są ofiarami totalnie przypadkowymi. Oni właśnie chcą się zemścić za te swoje wcześniejsze doświadczenia, dlatego nie muszą mieć koniecznie jakiejś takiej przeszłej relacji z tą osobą. Piąta grupa, która jest już najmniej liczna, są to stalkerzy, są to osoby, które w przeszłości mogły być karane. Są to osoby, dla których one odczuwają przyjemność z tego, że ta druga osoba się boi i jest w takim poczuciu ciągłej kontroli.
Czyli najczęściej występującym modelem stalkera, powiedzmy, jakbyśmy sobie mieli zrobić taki model, jest mężczyzna w wieku 30-50, Który stalkuje swoją ex.
Możemy tak powiedzieć, jest to...
Najczęściej występujący w praktyce. Mhm. No dobrze, to powiedzieliśmy sobie o tym, kim jest stalker. Mamy definicję, powiedzmy, i te podziały stalkerów. A skupmy się teraz na ofiarze.
I tutaj ofiarą z drugiej strony jest najczęściej kobieta. Możemy tak uśrednić ten okres stalkingu do około 1,5 roku, natomiast nie jest to zasada, to jest tylko uśredniony okres i wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Natomiast taki jest średni okres tego stalkingu. I tutaj możemy wyróżnić trzy relacje, jakie występują pomiędzy stalkerem i ofiarą. Pierwsza to jest właśnie ta wspomniana, gdzie ofiarę i tego stalkera łączą jakieś w przeszłości związki partnerskie, ale też nie tylko, może też być relacja pacjent-lekarz. Druga sytuacja to jest taka, w której ta ofiara jest całkowicie przypadkowa dla sprawcy i to może być sytuacja chociażby z pracy, gdzie ten szef wytworzył sobie ten wyimaginowany związek uczuciowy. Trzecia sytuacja to jest taka sytuacja, która też często może nam się kojarzyć ze stalkingiem. Sytuacja, w której ofiarą jest osoba z życia publicznego, co do której właśnie przez to, że jest taką osobą medialną, to właśnie stała się ofiarą dla tego sprawcy. Więc tutaj właśnie możemy sobie wyróżnić takie trzy grupy.
A, czyli ta trzecia, no, przepraszam, że się tylko na tej trzeciej skupiam, ale to jakby tyczy się prawdopodobnie tych influencerów, to znaczy my widzimy ich na co dzień i zaczynamy czuć, że to jest nasz znajomy tak naprawdę, tak? I później to się przeradza ostatecznie w stalking. Może się przerodzić.
Tak, często są to sytuacje właśnie jakichś gwiazd filmowych. Możemy tutaj przywołać chociażby przypadek Rebeki Schaffer, to była właśnie aktorka filmowa, która została zamordowana przez swojego stalkera.
No, by takich przypadków było jak najmniej. Dobrze, to skupmy, jeżeli już się skupiliśmy na tej ofierze, to przejdźmy do tego, jaki to ma wpływ w ogóle na tę ofiarę. To znaczy wpływ chyba tak głównie na sferę psychiczną, prawda?
Więc przede wszystkim od razu tutaj z góry możemy stwierdzić, że wpływ ten na pewno nie jest wpływem pozytywnym, a może się okazać wpływem naprawdę bardzo długotrwałym, ponieważ taka ofiara w ciągłym poczuciu takiej niepewności, lęku, ciągłego napięcia może doświadczać chociażby już nawet objawów depresyjnych, traci zainteresowania, jest apatyczna, obawia się wychodzić z domu. To wszystko się przekłada na takie relacje interpersonalne, funkcjonowanie w społeczeństwie, ponieważ taka osoba się wycofuje, traci zaufanie do innych osób i po prostu nie uczestniczy w tym życiu. Natomiast bardzo dużo zależy od tego, jaka ta osoba jest, jakie miała doświadczenia, ale też od tego, jakich środków użył stalker i od tego, jak długo trwał ten proces. Oczywiście duże znaczenie też ma wsparcie społeczne.
A czy ofiary stalkingu w ogóle często zgłaszają stalking? Czy to jest często zgłaszane do organów ścigania?
Jest to bardzo duży problem, jeżeli chodzi o to przestępstwo, ponieważ takie ofiary często nawet nie mają świadomości tego, że stały się ofiarami stalkingu samego w sobie, ponieważ zdają sobie z tego sprawę, że takie zachowania jak ciągłe wysyłanie SMS-ów, czy chociażby taka obserwacja jest zachowaniem uporczywym, natomiast nie zdają sobie sprawy z tego, że czyny te stanowią przestępstwo.
Ofiary też nie zgłaszają takich incydentów, ponieważ albo się wstydzą, albo winią się też za tą sytuację, ponieważ z jednej strony boją się o ochronę swojej prywatności i reputację, a z drugiej strony z racji tego, że też często te relacje były bardzo bliskie, partnerskie, mogą bać się konsekwencji dla tego sprawcy.
Czyli jest rzadko zgłaszane te przestępstwo. Okej, a powiedz mi w takim razie, gdzie jest w ogóle ta granica? No bo tak, to uporczywe musi być, tak? To znaczy, czy uporczywym będzie, kiedy stalker potencjalny wysyła tego SMS-a raz dziennie, czy uporczywym będzie, jeżeli będzie wysyłał 5 razy dziennie? No bo to jest bardzo, bardzo płynne, prawda, ta granica.
Tak, jest bardzo płynna i tutaj możemy wyróżnić w doktrynie chociażby takie subiektywne albo obiektywne na to patrzenie. Czy w ofierze musi powstać ten lęk, czy ma być on obiektywny, czyli te wszystkie zachowania sprawcy, czy wywołują w ofierze lęk obiektywnie, czy to ona musi w sobie ten lęk poczuć. Natomiast no, ogólnie rzecz biorąc możemy stwierdzić, że chodzi właśnie o to poczucie lęku wywoływane w ofierze przez te zachowania.
Okej, czyli jakby nie patrzymy tutaj na liczbę, tylko patrzymy na to, jaki jest skutek u ofiary tak naprawdę.
No możemy tak powiedzieć, tak.
Dobrze, jeszcze tak w kuluarach rozmawialiśmy sobie trochę też o czymś takim jak stalker dorosły i stalker młodzieżowy. Jakbyś mogła rozwinąć tę myśl teraz tutaj.
Więc stalker młodzieżowy rzeczywiście różni się od stalkera dorosłego, ponieważ tutaj mówimy o innych źródłach występowania tego stalkingu. Osoby młode często naśladują takie niepożądane zachowania w mediach społecznościowych, czy też w otoczeniu jakimś swoim, które charakteryzują się właśnie agresją, prześladowaniem i kontrolowaniem. Drugie źródło tego problemu to jest brak umiejętności nawiązywania takiej relacji. Dla osoby młodej to może być jedyny sposób na nawiązanie takiej relacji, w związku z czym kontroluje i uporczywie chociażby wysyła te SMS-y, tylko dla niej to jest sposób na zdobycie tej bliskości. Jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, to osoby młode mogą sobie po prostu nie zdawać sprawy z tego, że takie zachowania wywołują niepożądane emocje w drugiej osobie, w tej ofierze. Najczęściej też ich ofiarami są osoby z takiego bardzo bliskiego otoczenia, czyli właśnie rówieśnicy. Dlatego tak bardzo istotne jest, żeby w takich środowiskach właśnie szkolnych, jako rodzice, opiekunowie, żeby właśnie zwracali uwagę na takie incydenty, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, ponieważ są to też konsekwencje nie tylko emocjonalne i społeczne dla ofiary, ale także dla tego stalkera.
No dobrze, czyli omówiliśmy sobie tego stalkera, a teraz przejdźmy do samej odpowiedzialności stalkera. To znaczy, co mu grozi w sytuacji, kiedy zostanie skazany prawomocnie, tak? Zostanie skazany za stalking.
Więc po tegorocznej nowelizacji ta odpowiedzialność została zaostrzona. Za stalking wcześniej, za to uporczywe nękanie, groziła sprawcy odpowiedzialność do 1 roku, natomiast aktualnie jest to 8 lat. Natomiast jeżeli w konsekwencji tych działań sprawca ofiara targnęła się na własne życie, To taka odpowiedzialność już jest do 12 lat.
Czyli mamy odpowiedzialność stalkera, a co z ofiarą? To znaczy, jak się prezentuje w polskim systemie prawnym, w ogóle w Polsce wsparcie dla tej ofiary stalkingu?
Już tutaj pominę taką kwestię właśnie korzystania z pomocy we własnym zakresie, z pomocy psychologa czy psychoterapeuty. W Polsce funkcjonują tak zwane centra interwencji kryzysowej. W Polsce funkcjonuje ich jak na razie 170, chociaż ta liczba powinna dwukrotnie wzrosnąć. To są właśnie takie miejsca, gdzie taka ofiara może uzyskać kompleksową pomoc psychologiczną. Oprócz tego w Polsce funkcjonują organizacje pozarządowe, tak jak fundacje czy też stowarzyszenia, chociażby Stowarzyszenie Niebieska Linia, Fundacja Feminoteka. W zakres ich działalności często też wchodzi organizowanie tak zwanych grup wsparcia i tutaj to Stowarzyszenie Niebieska Linia często oferuje i prowadzi takie grupy wsparcia. Jest to właśnie bardzo dobra forma dla tych ofiar, żeby wspomóc się i uzyskać takie wsparcie emocjonalne. Oprócz tego też te ofiary wymieniają się doświadczeniami, ponieważ każda z tych ofiar jest w innym procesie walki z tymi konsekwencjami tego przestępstwa, więc warto korzystać z takiej pomocy.
Czyli warto korzystać, nie wstydzić się i śmiało rozumiem, że wystarczy pewnie nawet jeżeli jest niebieska linia, czyli możemy nawet telefonicznie taką uzyskać pomoc.
Zdecydowanie. Takie grupy wsparcia też teraz wyszła ta organizacja naprzeciw i można online uczestniczyć w takich grupach.
Dobrze, Natalia, w takim razie ja Ci bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym podcaście. Było mi niezmiernie miło Cię gościć i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś w przyszłości zobaczymy.
Ja również dziękuję.